Kurczę, dostałam taką małą pizzę. A ja dostałam średnią w normalnym rozmiarze. Dziewczyny, ja mam ogromną pizzę. Jak mam ją zjeść? Zacznijmy ode mnie. Szybko uporam się z moją pizzą.
Okay.
Przynajmniej się nie pobrudzę. Pizza na kilka kęsów. Skończyłam, teraz ty, Eni. A, no właśnie, zapatrzyłam się na ciebie i przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Pokroję ją, ale nie na trójkątne kawałki, to zbyt banalne. Chcę pizzę w kształcie spiralki. Patrzcie. Czy ktoś kiedyś jadł w ten sposób? Oczywiście, że nie. To moja autorska metoda. To naprawdę szybki sposób na zjedzenie pizzy. Jedzenie trójkątów już wyszło z mody. Voila, gotowe. O, moja kolej. Też mam autorską metodę. Ułożę wszystkie kawałki pizzy jeden na drugim i wyjdzie mi pizzowy torcik. Gotowe. Można spróbować i cieszyć się smakiem. Dziewczyny, pizza jest pyszna. Tylko troszkę mi się zejdzie z tym jedzeniem. Poczekacie? Jill, mam pomysł. No dalej, Nancy, Nancy, dasz radę! Jesteś wojowniczką, Nancy, nie poddawaj się. No dalej, dalej! Jestem wojowniczką, zjem to wszystko. Dałam radę, zjadłam! Brawo, pomogłyśmy jej. Brawo, Nancy. O, znowu mam malutką porcję. A ja dostałam ogromnego czupa chupsa. Ogromnego? Mojego jeszcze nie widziałaś. Hmm. Jill, co to za mikrus, którego trzymasz? To nie mikrus, to mój mały czupa chups. Nie szkodzi. Może jest mały, ale na pewno jest pyszny. Nancy, spójrz na Jill, ona je pustego patyczka. Z czego się śmiejecie? Oj, lizak się skończył, a ja dopiero się rozsmakowałam. Nancy, twoja kolej. A właśnie. Tylko jak go otworzyć? Szybko i łatwo. Oj, Eni, przepraszam.
Sorry.
Na czym to ja skończyłam? Mmm, jaki pyszny. Będę go lizać całą wieczność. Mam pomysł. Co, szklanka? Zgadza się. Trzeba tylko użyć troszkę ognia. Dziewczyny, zaraz zrobi się gorąco. I oto mój wielki czupa chups zamienia się w słodki napój. Spróbujmy. Mmm, czupa chups w stanie płynnym jest nawet lepszy niż w stanie stałym. Jaka szkoda, że się skończył. Nancy, uważaj, wręcz obawiam się o swoje życie.
Przestań tyle gadać, Eni. Pospiesz się i zjadaj swojego lizaka. Właśnie, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jaki ciężki! Dziewczyny, nie dam rady go podnieść. Pomóżcie mi! Ciągnij! Ciągnij! Uf, jestem wykończona. Potrzebujemy mocnego sprzętu, takiego jak młotek. Wow! Dziewczyny, uważajcie! Ten czupa czups ma pecha. Zaraz go załatwię. Jeszcze kilka ciosów. Na pewno pęknie. Jeszcze tylko troszkę. Hurra! Gotowe! Mój plan zadziałał. Nikt nie da rady w pojedynku z młotkiem. Spróbuję. Mmm, pyszne. Chcę więcej i więcej i więcej. Już niewiele zostało. Zjem wszyściutko. O nie, mam najmniejszą butelkę Coca-Coli na świecie. A ja w końcu dostałam normalną porcję. Pasuje mi. Spójrzcie tutaj. To gigantyczna butelka Coca-Coli. Ojej, Nancy, to ma być butelka? Taka malutka? Nie słuchaj, Eni, buteleczko. Jesteś najsłodsza na świecie. I na pewno najsmaczniejsza. Mmm, pyszniutkie. Chcę jeszcze. Co? Już się skończyło? Nie martw się, Nancy. Będę kontynuować. Teraz skosztujemy mojego żelu o smaku Coca-Coli. Och, jest taki słodki i obłędnie pyszny.
All right, all right.
I co mam zrobić z tym czymś na dnie? To najlepsza część. No chodź tutaj.
Hmm.
Ojej, mój palec utknął. O nie.
Okay.
Nie martw się, pomogę ci. No dalej. Nancy. Prościzna, potrzebujemy oleju. Chodź do mnie, paluszku, uratuję cię. Proszę bardzo. Teraz możesz go wyciągać. Gładko poszło. Nie dziękuj mi. Eni, kontynuuj. Z chęcią. Otwieramy. Oj, znowu coś ciężkiego. Dlaczego wszystko, co ogromne, jest takie ciężkie? Ale jest super smaczne. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Ale to jest po prostu czad. Wyglądasz okropnie. Co ty mówisz? Zaraz się obliżę. I znowu mam najmniejszą tabliczkę czekolady. A mnie taka wystarczy. Dziewczyny, mam czekoladowego giganta. Zobaczcie, jaki jest ogromny. O, mam pomysł. Dla małej tabliczki czekolady mała kuchnia. Muszę pięknie zjeść tę tabliczkę czekolady. Potrzebuję malutkiego garnka. Postawię go na kuchence. Do środka włożę moją małą czekoladkę. Dodam do niej mleka.
Włączamy i czekamy. Zaczęła się topić, hurra! Wyszła mi gorąca czekolada. Nalejemy ją do malutkiej filiżanki. To jest takie słodkie, aż szkoda próbować. Jakie pyszniutkie. Mm. Skończyłam? No dobra, trudno. Kto następny? No w końcu. Uwalniamy czekoladę z opakowania i gryziemy. Co może być lepszego niż jedzenie jej w ten sposób? Skończyłam. Co jest? Dawno nie jadłam czekolady, tęskniłam za nią. Okej. A jak ja mam zjeść swoją porcję? Mam pomysł. Dziewczyny, uważajcie, skupcie się. Jaka piękna. No to zaczynam. Zebrałam wszystkie swoje siły, aby połamać tę ogromną tabliczkę czekolady tak bardzo, jak to tylko możliwe. Nancy, ale z ciebie Hulk. Nie tylko to potrafię. Zaraz stworzę tu prawdziwą sztukę. Voila! Czekoladowy domek gotowy. Budowa budową, ale nikt nie odwołał degustacji. Mmm, jakie pyszne! Mam pomysł! Spójrzcie, jestem w domku. I dach jest całkiem smaczny. Dziewczyny, nie patrzcie tak na mnie. To moja czekolada. Zjem ją całą. Och, ściany są trochę ciężkie. Jak smakują? Oczywiście, że dobrze. Już niewiele zostało. Już prawie skończyłam. Ostatni kęs. I gotowe! Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Gigantyczne Oreo, całe moje. Wow, naprawdę masz szczęście. A my nie. Ja dostałam najmniejsze ciastko. No dobra, nie będę przeciągać. Muszę je dobrze wykąpać w mleku. Próbuję. Mmm, pyszne. Mam jeszcze mleko. Napiję się troszkę. Dziewczyny, za was. Oj, tu jest naprawdę dużo mleka. Ale nie mogę przestać, też dobrze smakuje. Co tam? Kto następny? Nancy. A, tak, tak. Teraz ja. Wygląda pysznie. Mmm, uwielbiam Oreo. Ale Oreo bez mleka to nie Oreo. Kapitan Oreo wyrusza w długą podróż do Mlecznych Wybrzeży. O nie, kapitan zgubił się w Mlecznym Oceanie, znajdę cię. Pyszności. Ej, Oreo, co ty? O, znalazł się kapitan Oreo. I tak cię zjem. Nie uciekniesz przed krwiożerczą Nancy.
Skończyłam. Jill, zostałaś tylko ty. To prawda. Szklanka mleka jest za mała, ale i tak warto spróbować. No co jest? Jill, no przecież widzisz, że szklanka jest za mała. Nie szkodzi, mam pomysł. Wyleję mleko na Oreo i gotowe. Spróbuję. Dziewczyny, bez mleka też jest naprawdę dobre. A co mamy w środku? Utrzymaj to, Eni. Ale dużo kremu. Dzięki. Uwielbiam Oreo. Jest takie dobre. Ach, to chyba koniec. Daj mi okulary. Nic nie widzę. Chcę pączka. Możecie mi go zrobić? Zobaczymy. Oczywiście. Jestem gotowa. Oj, z przyjemnością zrobię dla ciebie takiego pączka. Najpierw wleję ciasto do tej maszynki. Właśnie w ten sposób. Wypełnię wszystkie dołki. Zamykamy i czekamy. A ja zrobię piękne tęczowe pączki. Zwykłe są takie nudne. Moje będą najbardziej kolorowe, najzabawniejsze i oczywiście najsmaczniejsze. Zdecydowanie wygram tę rundę. Zamykamy i czekamy. Jaka z ciebie dobra dziewczynka. Świetnie sobie radzisz. A co z tobą? Oczywiście czarne pączki są najsmaczniejsze, ale czegoś im brakuje. A, oczywiście. Smacznego sosu. Rączka, pomóż mi. Ola Boga, co za koszmar, to przerażające! Dziękuję, rączka. Teraz mam gdzie nalać sosu truskawkowego. Pora na strzykawki. Dzięki nim będzie wygodniej dekorować pączki. Właśnie tak. Krew, to straszne! Babciu, to tylko sos truskawkowy. Przestraszyłaś mnie. To było przecież zabawne. A teraz udekoruję moje pączki sosem i najpyszniejszą polewą na świecie. Wygląda genialnie. No nie wiem. Moje pączki są już gotowe. Rozłożę je na talerzu i posypię cukrem pudrem. To klasyczny, bardzo smaczny przepis. Doskonale. Tylko spójrzcie. Nic nadzwyczajnego. A teraz zobaczcie, jakie ja mam pączki.
Cieszą oko, jesteś prawdziwą cukierniczką. Chcę je jeszcze ozdobić posypką. Kurczę, nie mogę tego otworzyć. Jakaś ciasna pokrywka. O kurczę. Nie szkodzi, posypię je w ten sposób. Moje pączki są gotowe. Częstuj się, Jill, smacznego. Ojej, jakie apetyczne! Bardzo ciekawy pączek, taki zabawny. Spróbuję. O, jest taki smaczny! Podoba mi się. Co mamy dalej? Ten wygląda jakoś tak bardzo prosto. No, całkiem niezły, ale czegoś brakuje. O, tęczowe pączki! Jak ładnie pachną. Mam nadzieję, że są pyszne. Tak, palce lizać. Wszystkie pączki były smaczne. Które wybrać? Oczywiście te! Wygrałam. Fajnie. Jak to się otwiera? Tym razem chcę makaron. Akurat woda mi się tu gotuje. Zaraz szybko zrobię wnuczce pyszny makaronik. Ugotuję i już. Co ja tu mam? Moja woda pewnie też jest gorąca. Muszę to sprawdzić. Rączko! Pomożesz mi. Sprawdź, czy woda się nagrzała. Dziękuję. Widzę, że to wrzątek. Rączko, poparzyłaś się. Nie? To dobrze. Czuję, że wygraną mam w kieszeni. A ty co tak siedzisz? Ja sama zrobię makaron. Wezmę mąkę. A psik! Ojej, ubrudziłam się. Ale nie szkodzi. Dobra, wysypię mąkę na deskę i zrobię prawdziwy domowy makaron. Dodam jajko, sól. A teraz będę zagniatać ciasto. No nie jest to łatwe, ale będzie pysznie. Teraz muszę tylko pokroić ciasto na drobne kawałki. I oczywiście dodam do nich barwnika. No i proszę. Makaron we wszystkich kolorach tęczy. I teraz wezmę ten kawałeczek i uformuję go w rulonik. Tak samo zrobię z pozostałymi kawałkami. A teraz pokroję na malutkie kwadraciki i za pomocą tarki nadam im odpowiedni kształt. No i makaron ląduje w garnku. Jaka ty jesteś pomysłowa. Mądra dziewczynka. Dobrze, mój makaron też już jest gotowy.
Położę go na talerzyku i dodam keczupu. Ojej, nic nie widzę. Moje okulary. Czy to keczup? Czy nie keczup? Muszę wycisnąć więcej. Babciu, pozwól, że ci pomogę. Był zamknięty, proszę bardzo. Ojej, tonę w keczupie, ratunku! Kurczę, jestem cała brudna. Ups, to było naprawdę zabawne. Trzeba być ostrożniejszą, nie śmiej się już. No, mój makaron jest już gotowy. Mój też. A teraz na talerz. Czegoś tu ewidentnie brakuje. Rączko, chodź tutaj. Pora upiększyć ten makaron. Brawo. Kałamarnica nas wyręczy. Czarnego nigdy za wiele. Mój makaron będzie wyjątkowy. O tak, jaki ponury, elegancki makaron. Teraz brakuje tylko czerwieni, dodajmy keczupu. Polewam nim danie. Pięknie. Ale z żelkowymi oczami będzie jeszcze lepiej. O Chryste Panie, co to jest? To samo co zawsze. A ty co zrobiłaś? Ja mam taką tęczową potrawę. Trudno jej się oprzeć. Spróbuj sama. Ojej, co to za dziwne danie? Muszę spróbować, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty. Fu, to obrzydliwe. Co ten makaron? Przepyszne. Ojej, to jest to, czego chciałam. Ten makaron jest taki piękny, nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Niesamowity. Tak, to jest zwycięzca. Hurra, wykosiłam konkurencję. Znowu pora zakasać rękawy. Tym razem chcę się czegoś napić, czegoś słodkiego i pysznego. Rączko, jesteś gotowa? Robi się. Ups. Co tam jest? A, widzę. Zaraz zrobię ci napój.
Okay.
To ja zacznę, dobrze? Wezmę kilka bardzo ładnych, kwaśnych cukierków. Pomogą mi w realizacji mojego pomysłu. Włożę je do foremek. Będzie z tego kolorowe cudo. Z pozostałymi cukierkami robię to samo. Jak to, skończyły się? Więc czas, żeby wstawić je do piekarnika.
Gotowe. Teraz muszą ostygnąć. Wyjmę je z foremek. Och, jak pięknie. Super! Mam kilka takich kwaśnych kubeczków. Teraz wezmę M and M'sy i oczywiście posegreguję je według kolorów. Tak będzie o wiele ładniej. Patrzcie, co potrafię. Kontynuuję. Teraz wrzucę cukierki do kubeczków i zaleję Sprite'em. Cóż za słodki, smaczny koktajl. Z bitą śmietaną będzie smakował jeszcze lepiej. Ozdobię wszystko posypką. I dodam małe słomeczki. No coś niesamowitego. A ja zrobię mojej wnuczce bardzo zdrowy smoothie z całego selera. Wrzucę go do blendera i włączę na pełną moc. Rety, to obrzydliwe. Jill będzie w siódmym niebie na bank. No i proszę, najzdrowszy koktajl dla wnuczki gotowy. Piękny i pełen witamin. Dla dekoracji gałązka selera naciowego i słomka. Cudownie, prawda?
No.
Nie. Rączko, szklanka. Ta będzie odpowiednia. Oczywiście obleję ją syropem truskawkowym. Co by tu wlać? Niech to będzie Sprite. Oczywiście dodam do niego barwnika. I wszystko dokładnie wymieszam. Rączko, pomóż mi.
Okay.
Oj, znowu mnie wystraszyłaś. Wednesday, pozbądź się tego! Rączka, pospiesz się. Świetnie, dziękuję. Bita śmietana jest super. Będzie udawać mózg, a dla jeszcze lepszego efektu skropię wszystko czerwonym syropem. Na wierzchu umieszczę oko i pająka. Doskonale.
Stop!
Jesteśmy gotowi, Jill. Jakie piękne! Spróbuję tego koktajlu. Jest całkiem niezły, pyszny. A co to jest? Seler? Nie chcę tego nawet próbować. Ojej, a tu mamy coś ciekawego. Bardzo dobre. Jadalny kwaśny kubeczek. Kurczę, aż mi twarz wykręciło. Ale napój jest naprawdę smaczny. Oto zwycięzca. Hurra! Znowu wygrałam. Co będzie tym razem? Teraz mam ochotę na sałatkę, taką jak ta, z grzankami. Dobrze. Robi się. Mówisz, masz. Najpierw wezmę sałatę i porwę na drobne kawałki. Właśnie tak.
Oj, dziękuję, Wednesday, ale więcej tak nie rób. Dobrze, kontynuuję. Potrzebuję tych zielonych listków. Gotowe. A teraz pokroję tego aromatycznego kurczaczka na cienkie plasterki. Właśnie takie. Ostrożnie przekładam wszystko na talerz. Teraz pokroję pomidorki. Jeszcze grzanki. I oczywiście tarty ser. Zetrę go na tarce. Wspaniale. Jestem gotowa. Ja jestem w wirze pracy. Zamierzam wykorzystać te fajne foremki. Będę wycinać kształty z ogórka, rzodkiewki i papryki. To takie ładne! Umieszczę warzywka na patyczkach. Będzie z tego warzywny szaszłyk. No takiej sałatki na pewno nigdy nie jadłyście. Ojej, Wednesday, tobie na pewno się nie podoba. Ale wspaniale wyszło. Teraz zrobię bukiet, śliczny, smaczny bukiet sałatkowy. Jak to pachnie! Wspaniały! Wcale nie. O, czerwona papryka będzie idealna. Zaraz cię pokroję. Trzeba usunąć nasiona i włożyć do środka sałatę. Pokroję też ogórka. Uwielbiam ostrza. Zrobię z tego bardzo ładną, śmieszną buźkę, która gryzie. To nas pożre! Całkiem możliwe. Sałatkowe potwory ładnie ułożę na talerzu. Smacznego!
Hooray!
Ale dużo jedzenia! Ojej, jakie ciekawe szaszłyczki! Ale szczerze mówiąc, nie smakują zbyt dobrze. Co by tu jeszcze zjeść? Co to ma być? Co to za mordki? Co to jest to czarne coś? Oliwki! Jakie obrzydliwe! Ojej, co to za sałatka? Ser i kurczak. To, czego chciałam. Oto zwycięzca! Hurra, wygrałam! Jestem znakomitą kucharką.